To jest pewność, że Bóg ma kontrolę nad sytuacjami, w których jestem. Że jestem w Jego rękach, że jestem dla Niego cenny, że nic nie ucieka Jego uwadze, że kiedy mam z Nim bliską relację, to On współdziała ku dobremu z tymi, którzy Go kochają, którzy Go szanują, którzy idą za Nim. Możemy mieć łzy w oczach. Nasze emocje mają prawo się wydobywać z nas. Nie chodzi o to, żebyśmy zaciskali zęby, udawali, jacy jesteśmy twardzi. Możesz mieć łzy w oczach, a jednocześnie zachować radość, wiedząc, że Jezus jest razem z tobą w każdej sytuacji. Że On cię nie opuści, że On doskonale rozumie tą sytuację, że On doskonale rozumie twoje emocje, z czym się zmagasz, przez jakie wyzwania przechodzisz.